Cześć kochani, czas na sadzenie kurkumy. W tym roku wystartowała bardzo późno, więc nawet nie przesadzałam ją w większe doniczki. Będziemy sadzić już normalnie w 15-litrowe donice. I tak samo ziemię przygotowujemy jak do imbiru. Dam Wam link w opisie. Sobie obejrzycie i posadzimy ją głęboko. Teraz posadzę ją, zanurzę troszeczkę w ziemi. Zostawię miejsce tak, żeby dosypać jeszcze, żeby ona była tak 10-12 cm w donicy w ziemi. I tak jak samo do imbiru, dajemy w każdą donicę trochę jajek, skorupek zmielonych i kapkę mączki bazaltowej albo bazaltu. I sadzimy. Kurkumę, jak będzie w nocy mniej niż 18-20 stopni, zabieramy do domu, bo ona zatrzyma się i później nie będzie rosła i trzeba będzie długo czekać, żeby z powrotem wystartowała. O, ja właśnie zostawiam, tak że później dosypię tak dotąd ziemię i będziemy później obsypywali, już jak będzie pełna donica ziemi, troszeczkę tak jak imbir, trocinami takimi grubszymi. I teraz podleję ją i tak będę musiała zostawić i podlewamy tylko zawsze w podstawki. A później jak ona podrośnie, po prostu jeszcze ziemi dosypię o tak. To nasza kurkuma już jest posadzona i widzicie, że udało nam się pod same liście do pełna już posadzić. Ta nie. Widzicie, brak, bo nie możemy zakryć tego liścia, więc poczekamy, jak ona pójdzie do góry. Tak samo tutaj. I tutaj musimy poczekać trochę i stopniowo dosypywać ziemię do tej pozycji jak tutaj. Życzę Wam udanych upraw i do zobaczenia.